Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig.
Siemanko, mamy połowę września, połowę kwie-, mamy połowę kwietnia. A więc czas robót ogrodowych. Byłem w Polsce, jak już mówiłem, na święta i sobie zamówiłem, o, zamówiłem, zakupiłem sobie taki aeratorek, wentylator ręczny.
Co ty bredzisz?
Jakaś tam marka Verto, nie wiem co to było. A co tutaj się dzieje? Co? <laughs> Nikt nie dzwonił. Zamykaj, bo zimno. Zaraz przyjdę, dobra? <laughs> No, zakupiłem, no, no, taki był po prostu w sklepie, takiej marki, nie wiem co to za marka jest, jakaś Verto. Polska marka pewno, albo chińska. pięć dziewięć zero Polska.
Polska górą!
No, także zrobimy unboxing i test. Chciałem na dworzu to rozpakować, ale tak wieje dzisiaj. Piździawa taka, że może to w, gara-, w garażu rozpakuję. Na warsztacie. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ręczny. Nie tam na, żadna spalinówka, żaden elektryczny. Tani w utrzymaniu. O. Zaraz zobaczymy, jak to tu wygląda. O, w miarę takie koła, w miarę. To koło lepiej, to ogólnie, o. To jest taki ładny kolor ma. A to takie jest, takie plamki ma, czyli gorszy, gorszy, gorszy plastik, ale tyle to wytrzyma może. No i co, no gwoździe ma. O, takie gwoździe. Ja wiem, ile to jest. Ze dwa centymetry. Gdzieś powinno pisać. dwa siedem. dwa przecinek siedem centymetra mają te gwoździe, także ciekawy patent. No, tu jakieś rureczki mamy. Tu pewno trzymak. Trzymak, rączka. A. No. O, siatka się przyda. Kartony do palenia. A, tak to wygląda.
A, dwie, dwie śrubki do skręcenia, także luzik. Bylem odwrotnie nie przykręcił. No dobra. Nie, tak jakościowo to dosyć grube ten, ta rączka, na przykład ten metal, że to źle nie wygląda. Spawy też całkiem spoko. Byle wytrzymał parę sezonów, to będzie dobrze. No nic, muszę przykręcić. No i jaka cena była? sto dziesięć złotych to kosztowało. Także myślę, że nie są to duże pieniądze. A mówię, jakościowo całkiem spoko to wygląda. No dobra, krzyżaczek. Śrubokręt, to jest chyba ósemka. Czy dziesiątka? Dziesiątka. Także kręcimy. No dobra. Jeden. Kurwa, zaraz obszoruję. O. No dobra, zobaczymy co z tego. A jeszcze sobie skręcę te, te rączki. Czy mówię, całkiem solidnie wygląda ten sprzęt. Tu jakiś spaw gorszy, ale... Dobra. Teraz to wy... A, to chyba będę przechowywał. Te kartony zostawię, jednak ich nie mogę spalić. Nałożę, bo przy przechowaniu w razie czego muszą być, bo to kurde może pokaleczyć. Kręci się, kręci. Kręć się, kręć wrzeciono, wicie tobie wić, ta pamięta lepiej, czy ja dłuższa nić. Dobra. Idziemy. A, jeszcze sobie łyka. No niestety bezalkoholowe. Ale trzeba jechać dzisiaj jeszcze autem.
Aaaa, takiego piwka to nie polecam. Dobra. Idziemy na test. Ale piździ. Masakra. O, tu mam taką tu mam taką twardą trawę dosyć. To jest udeptane. Nie wiem, czy mnie będzie kurde słychać. No nic. Zaraz będę działał. A, coś to się wbija, ale ile to trzeba pojeździć? Kiedy ja mam to zrobić? Tu świeżo, świeżo koszona trawa, ale tutaj na środku nie było w ogóle. Panie, ile, ile to roboty.
Jestem taki zmęczony.
Ale badziewie chińskie, nie to polskie.
Tak uważasz?
Nie no, idzie. Byle efekty były. Dobry trening.
W sumie tak.
No, tu jest twardo. Ale się wbija ładnie. Przy okazji chciałbym pozdrowić kolegę Pawła. Pawła Kurbata z kanału, po prostu Paweł Kurbat. Tak ma, taką ma nazwę kanału. Też ma fajne, fajne ciekawostki ogrodnicze, tematy. Również wędz-, wędzarnię ma fajną, fajne mięska wędzi, też bym sobie podjadł. Także zapraszam jego na kanał. Polecam. No nic, będę dalej tym gównem jechał. Piździ strasznie. Strasznie piździ. Efekty pewno no, może będą widoczne latem. To do następnego wtedy. Słonecznego dnia życzę i bez wiatru, bo naprawdę masakra. Hejka. A, daj takiego luba, sajka.
Co on pierdoli?
Daj, daj takiego sajk, daj takiego lajka, suba. Będę wdzięczny.
Interimo ad appare orime. Ameno, ameno, lancire. Orime. Interimo ad appare orime. Ameno, ameno, lancire. Lancire, orime.